Witam wszystkich Polaków w Studio Polska. Zaczynamy. W tym studio będziemy mówić tylko i wyłącznie o interesie państwa i narodu polskiego. Polacy, wam proponuję to samo. Nie traćcie już czasu przed telewizorami, nie oglądajcie telewizji Republika czy telewizji T V N, bo to są antypolskie szczujnie. Zakładajcie własne studia. W każdym polskim domu, jeśli ktoś ma coś do powiedzenia w interesie państwa i narodu polskiego, jeśli coś mu podpowiada patriotyczne polskie serce, rejestrować i umieszczać. Tego się boją najbardziej. Koniec z dziennikarzami, którzy mówią o wszystkim, tylko nie o Polsce. Oni nam są niepotrzebni. To my, Polacy, mamy głos w Polsce, bo nasza kochana ojczyzna ginie. Jeśli nie zaczniemy o tym mówić, to ta ojczyzna zginie i my, Polacy, również. Bo w dzisiejszych czasach telewizja, kanały, media stały się jedną z najważniejszych broni. Bo to jest broń o niewidzialnym działaniu. Ona nie niszczy, ona nie rujnuje, ona tylko po prostu zmienia ludziom światopogląd, wbija ich w niewłaściwe kierunki myślowe, a to jest najważniejsze, bo takimi ludźmi, takimi społeczeństwami potem już bardzo łatwo sterować. Polacy, zaczynajcie być aktywni w przestrzeni internetowej. Zakładajcie swoje własne Studia Polska.